Hej, cześć, siemanko, z tej strony Yumaa. Widzimy się na drogi, drugim filmiku z mojej nowej serii, jakim je, jaką jest Margonem na co dzień. Dzisiaj doekspimy ten level i potem sami się przekonacie, może jakichś herosików poszukamy. Teraz sobie szukamy karmazynka i pójdziemy zaraz expić. Może gdzieś karmazynek będzie, ubijemy. Choć w tym eku nie wiem, czy dam radę. A tu się kogoś zawoła. To czy nie ma. Mam nadzieję, że ogólnie wam się ta seria spodobała. Bo nie było dużo łapek w dół. I niektórzy wyrażali w komentarzach, że bardzo mi się podoba ta seria, jestem bardzo z tego zadowolony. Dziękuję oczywiście tym, co dali łapkę w górę. A łapki w dół to mnie tylko bardziej motywują, więc mnie to nie, nic nie rusza. Oczywiście, jeżeli Ci się podobał ten filmik, zostaw łapkę w górę oraz zasubskrybuj kanał, jak jeszcze nie subskrybujesz. Tutaj byliśmy na opku. Byliśmy, spadło hero bodajże i trzy unii. Nagrałem wam tego, bo nie chcę na razie wchodzić na osiemdziesiąty piąty level. Dopiero zobaczycie go na łaźni w piątek. Teraz nie chcę niczego zdradzać z tego konta. A zobaczycie już niedługo. Karmazynka nie ma. Idziemy sobie poekspić trochę. Tu jest zastanawiałem, gdzie iść. Czy na kanion, czy tamtędy. Ja wybrałem kanion, bo od razu tu luknę karma. O, karmazynko, pokaż się, no. Hmm. Filmik, jak możecie zauważyć, jest znowu przyspieszony. To teraz sobie wybijamy. No, tu nam trafił. Idziemy tu karmazynka poszukać. Mhm. O, zaraz będziemy mieli trzydziesty dziewiąty level, jak pięknie. No, tutaj jagoda może. Bierek by nas spadł, ale oczywiście nie, musiał zwyklak spaść. Bo jakby inaczej. Eee, szybko idzie exp, pięknie. Da, trzydziesty dziewiąty level, no. Tu wbije się, wbił pięknie. Już niewiele zostało nam do celu. Niedługo zobaczycie, na co będzie ten mag.
Choć sam nie jestem przekonany, czy na pewno do tego, do czego go stworzyłem. No i zobaczymy, jak to będzie. Teraz idziemy szybko jeszcze do expić, znaczy zobaczyć karmazyna, czy to nie ma na górze. Może akurat sobie stoi. No, pewnie nie będzie, znając moje szczęście. No i nie ma. Dobra. Jedziemy dobić level. Dobijemy pięknie. Wolne wilki chyba. A zobaczymy. Tu na razie są niepowybijane. Tam coś chciał nas? No, tu już powybijane. Dobra. Zobaczymy jeszcze grotę, może ktoś nie wybił. O, i pięknie. Też się trochę wbije procent. No, już mamy dwadzieścia trzy przecinek osiem. Plus trzydzieści pięć będziemy mieli chyba, jak widzimy. Powinienem tyle dostać raczej. No, będzie coś koło tego. Nawet może więcej. Więcej, trzydzieści siedem. No. Dobra. Mamy już osiemdziesiąt dziewięć procent. Biliśmy sobie szybko. Już nie będę tutaj expił, tylko pójdę dokończyć, bo zapomniałem, że questa jeszcze do Werbin zrobię, muszę zrobić. To już sobie tam wbijemy. Potem jeszcze zrobimy do Eder, bo jeszcze tam nie robiłem. I powinien się bić nam kolejny level za ten czas. Teraz się przejdziemy do miasta. No. Mamy dziewięćdziesiąt cztery procent. Nie wiem, czy teleport do Werbin nam wbije. Już następny level. Czy jeszcze nie? Zobaczymy. No, biegniemy, biegniemy. O, może teraz karmazynek się pojawił. Nie będę zaglądał, zrobimy szybko questy. Już zacząłem to skończyć. Jesteśmy blisko, to nie ma co. No, odebraliśmy. Tu już do Eder. E Q zakładamy. Jakoś się tam prezentuje. Bo wyzwija sobie kupimy. Był ten. Drogie są ogólnie, no ale można sobie dokupić ekwipunek.
Mhm. I mamy maga. Zrobiłem umki. E Q jest przełożone, zrobione. Wszystko, zobaczymy, jak nam pójdzie z nim walka. Widzimy jeszcze na many. Ogólnie to nie wiem, jakie umki, bo nie znam się za bardzo. Znaczy, nie wiem, jak zrobić umki na takim małym level, bo mi nie, zawsze na coś braknie. Jak jeżeli chcesz, to możesz mi napisać w komentarzu, jakie umki mógłbym zrobić, jeżeli się znasz na magu takim. Natomiast dodał szybko i w P V P walnęliśmy. Ale nic. Ogólnie właśnie tego maga zrobiłem na łaźnię jutrzejszą. Powiem wam szczerze, nie wiem, czym będę chodził. No zobaczymy, jak to będzie. Może ty mi jakoś polecasz profesję na łaźnię na czterdziesty level. No to przetestujemy jutro maga. Hmm. Boże. Zawsze ktoś musi walnąć w grupie. O, tak, szedłem przedłużać. Chciałem luknąć, co za brak słów na takich ludzi. W ogóle zobaczycie, co będzie pisał. No, po co wyzywasz, no. Jeszcze mogą mnie zdadać, Boże, to mój. Padłem. Dobra, zobaczymy sobie z Rodnesem tutaj. Z ogniem chcę zobaczyć, jak mi pójdzie. Przeważa ten znowu debil walnie. Samym ogniem zobaczymy, jak nam pójdzie. Ogień był zimno, wygraliśmy. Zobaczymy, jak tutaj nam pójdzie. Już mam ten, można dać F. Ho, ho, padliśmy z ogniem. Podwójnym. Znaczy no, laską od ognia. Weźmiemy rewanż na zimnie, zobaczymy, jak nam pójdzie. Wygraliśmy. Ładnie nam poszło. Nie powiem. Bij solo. Może walniemy. Ta. Boże. Ah, brak słów na takich debili. Przyjdzie takie dziecko do rana i kozaczy w gierkę. No, to mi walną ten paladin. No, dotyczek pięknie. Się mnie nie mogą zabić. No, jeszcze mag padnie.
Boże. Co za... O. Mm. Palnie. Drgawką walną. Dodamy go do wrogów, żeby leciał pierwszy na łaźni. Tu z Rodnesem walczymy jeszcze. Trzeba potestować tego maga, jak nam idzie. Mhm. No nie najgorzej widzimy. Ładnie idzie nawet, ładnie. Sobie możecie po poczytać, ten pajac pisze. Nie wiem, czy chce być śmieszny, czy co. No niestety są ludzie i parapety. Tu O P H z jakimś palkiem. Ładnie idzie, no ładnie. P H powoli zbieramy. Rewanż chciał, ten paladyn. Zapomniał zmienić broni. Super. Teraz na dobrych broniach. Chciał zawalczyć. Ale no ładnie idzie nam tym magiem. No, ja jeszcze z Rodnesem. Rodnes chciał trochę powalczyć, potestować. Teraz błyskiem nie bije. No, no. Na farcie wygraliśmy. Na błysku ciężko, ciężko. Nie wiem, może jakieś broni inne. Tą laskę dziwne. Testować. No, wygraliśmy znowu na ośmiu. No. No tak niebezpiecznie. Kolejny pajac, który bije. siedemdziesiąty drugi level, wojownik nie mógł, nie mógł zadać pala czterdziestego. Trudno sobie pokażemy. Sami się co lepsze. Bo nie pokazałem to, czy się opłaca nosić, czy nie. No teraz walną brudny. No pięknie, teraz trzydzieści dwa procent. No, kolejny się czai. Dobra, tu bijemy się z Rodnesem. O, wcześniejszą walkę chyba... O nie, dobrze, tu wygrał. Wcześniejszą też wygrał, tylko nie nagrałem jej. Ładnie mu poszło, no. Liczymy z powrotem rewanż. Tu teraz wygraliśmy. Hmm. No. No tak średnio idzie tym magiem.
O, chciał rozumiem, żebym szedł paladynem. Zobaczymy, jak nam pójdzie paladynem. Unik niszczyciela był pierwszy. Więc tak słabo nam może iść. Kląt trochę. No, powiem wam, że ciężko. czternaście procent zostało. Rewanż jeszcze chciał. No, to już lepiej trochę. dwadzieścia pięć, tak wciąż słabo. Za dużo mi zabiera. Zobaczymy teraz. Niszczy mi energię, to nie mam na dwa niszczyciele na niego. Musiał coś pomyśleć nad nim. No. Tak sobie, tak sobie. Mogłoby być lepiej, no ale nie jest źle. W ogóle się dziwiłem, jak się tak szybko padł, ale dał F. Tego też tak szybko było. Hmm. Jeszcze chcę, to już chyba ostatnia walka będzie. No już nie chcę, tu poszukamy jeszcze sobie kostka na koniec. Myślę, że w tej serii dzisiejszej starczy tyle. Na pewno będzie się ona często pojawiać ta seria Margonem na co dzień. Staram się nagrywać często filmiki. Dzisiaj właśnie też sobie trochę ekspiliśmy, szukaliśmy Herosa, Maga testowaliśmy nowego na łaźni na czterdziesty level. Zobaczymy, co będziemy robić w kolejnych, a na pewno pomysłów mi nie zabraknie. To jeszcze może z kostek się pojawi gdzieś, znajdziemy sobie. Zobaczymy klan tu, o, jeszcze P H po drodze. Mhm. P H jeszcze ładnie po drodze wpadnie. No, jeszcze się leknął. No. No znowu się leknął. Dobra. Ten co dobijać chciał, czy to? Dobra. Szuka też kostka. No, będziemy szybsi. I znajdziemy mi. O ile będzie. Bo to to trudno dzisiaj znaleźć. No, kostku, pokaż. O, tak będziemy już kończyć szukanie kostka oraz filmik. Jeżeli spodobał Ci się filmik, zostaw łapkę w górę. Jeżeli jesteś nowym widzem, zasubskrybuj kanał. No i ogólnie dziękuję za obejrzenie filmiku.